Pamiętajcie, żeby go nie lekceważyć, bo my, Kami, jesteśmy w wielkim niebezpieczeństwie. Jak wiadomo, już za kilka miesięcy nadejdzie Księżyc Demonów! <clears throat> Wszyscy wiedzą, co to oznacza.
Hej! Ojcze, nadejście <clears throat> Znaczy, sensei. Nadejście księżyca demonów oznacza czas, w którym oni przybywają zniszczyć Kami.
Tak, Amaten. Co każde 100 lat przeogromny, krwawy księżyc demonów pojawia się na nocnym niebie. Pod wpływem jego złowieszczego światła oni wedrą się w dzikim szale do naszej wioski i pożrą nas żywcem.
Oni nas pożrą? Żywcem? Ochyda, ochyda!